Siemaneczko, tutaj Wojtek Kaczmarczyk i kanał Tata Vlog, a dzisiaj testujemy tą przepiękną czerwoną strzałę, którą niedawno otrzymałem. Widzieliście już jeden taki odcinek, jak pokazywałem Wam testy takiego zielonego rowera elektrycznego. Teraz dostałem w prezencie rower czerwony, więc przez ten cały odcinek z Wami będziemy go po prostu testować. Jest składany, jest elektryczny, ma tarczowe hamulce, ma bagażniczek, udźwig chyba 65 kg, nie, 25 kg, przepraszam, więc można też sobie jeździć tak. Możemy pedałować i możemy pedałować elektrycznie, czyli z takim doładowaniem, a możemy też sobie włożyć manetkę i po prostu pojeździć sobie jak na motorze. Jedziemy i testujemy. Można też sobie poświrować i jeździć na przykład na bagażniczku, jeśli Wam się znudzi jazda na siodełku, albo jeśli Wam się znudzą Wasze zęby, no to też można tak poświrować, bo nie wiem, czy to jest bezpieczne. Jak na razie zauważyłem, że maksymalna prędkość to około 28 km na godzinę. Jeszcze nie starałem się tego rowerka odblokować, ale w tym materiale myślę, że się postaram, choć już odblokowywałem manetkę, bo jak go dostałem w kartonie, to znaczy po złożeniu manetka nie działała, tylko trzeba było zrobić kombinację naciśnięcia hamulca, naciśnięcia gazu i dopiero wtedy manetka zaczynała działać. Narra. W moim teście pomaga mi mój przyjaciel Dariusz, który był też na ostatnim odcinku, wtedy też mi pomagał <laughs> kręcić. Dariusz jest moim przyjacielem od rowerów, nie? Zawsze jak jeżdżę na rowerze, to z nim, czyli raz do roku. Ale zawsze na elektrycznym rowerze. Ale mi się lepiej podoba tylko na tej manetce jazda niż jazda bez manetki. Znaczy pedałowanie jest fajne, ale po co pedałować, jak można jeździć na samej manetce? Zrobiliśmy pierwsze 4 kilometry. <laughs> I wiele nie mogę jeszcze powiedzieć, po prostu rower, pedałujemy, jedziemy, na manetce też fajnie się jeździ. Później Wam jeszcze zaprezentuję jego ciekawostki, bo na przykład to, co przed chwilką zauważyłem, to system blokowania amortyzacji. Teraz amortyzator jest zablokowany, a jak chcę, to można go odblokować. Wolę na odblokowanym.
Ja mam pytanie.
Nie ma pytań. Czy przepięknie się komponuje tym czerwonym rowerze, w czerwonej bluzie, w przepięknym żółtym rzepaku? Owszem, tak.
Tylko cały czas coś mi świszczy. To też jest minus takich rowerów, że trzeba je samemu złożyć. To znaczy można je oddać do sklepu rowerowego, żeby go poskładali, ale ja dostałem go w kartonie, sam go poskładałem i słyszę, że hamulec delikatnie piszczy przedni. Nie przejmujemy się tym. Nasmarujemy. Nie no, wiem, że hamulców się nie smaruje. A jakie było pytanie?
Po co ktoś by miał zablokowywać amortyzatory?
Odblokowuje się amortyzatory na przykład na takiej szutrowej drodze, gdzie są dziury, a blokujesz na przykład na asfalcie, gdzie jest równy, jak pedałujesz na przykład pod górkę, to żebyś nie tracił energii na wpompowywanie tej kierownicy w ten. No jak jedziesz, wiesz, jak jedziesz pod górkę, robisz sobie blokadę. Czekaj, bo w czasie jazdy ciężko to zablokować. Muszę zatrzymać się. Pokażę Wam to. O! Teraz masz zablokowane i wiesz, pedałujesz na stojąco, nie? I nie tracisz energii rękami na wbijanie tej kierownicy, nie? O, tak robisz, nie? Tak pedałujesz pod górkę. No. Nigdy tego nie zrobiłem. Miałem kilka rowerów z blokowanymi amortyzatorami. W życiu nie zablokowałem, ale w życiu też nie jeździłem pod górkę. O Jezu, strasznie. Na zablokowanym amortyzatorze strasznie się. No. Stuka jak kurczę w Seicento. O Jezu. Łapy wybite. Sprawdźmy go w terenie. Wygląda jak rower miejski, poruszasz się nim jak rowerem miejskim. To jest rower miejski, ale w terenie też sobie radzi. No. No. W ogóle znalazłem nową opcję. Teraz jechałem po tych górkach, zablokował mi się gaz. Nie wiem, czy to jest opcja, która powinna być, czy zrobiłem to przypadkowo, ale jechałem cały czas na gazie i nagle puściłem gaz, a on jechał 19 km na godzinę. Myślę, że to też jest w ustawieniach, że można to zmienić, że po prostu jest to taka, wiesz, blokada, żeby nie trzymać ręki, tylko po prostu puszczasz i no, tempomat, no.
A, że jest taki tempomat.
Sprawdzę to jeszcze raz. No działa tempomat.
Jest tempomat?
No nie wiem, jakieś 5 sekund chyba trzeba przytrzymać ten gaz i puszczasz i normalnie jechał mi 19 na godzinę. To w zależności wszystko od biegu, który mam wrzucony, taką prędkość utrzymam. To teraz dam na dwójkę. To maksymalna prędkość na dwójce będzie 12. Puściłem i nie działa teraz. Wcześniej działało.
No to co, no jak nie wyjdziesz, to położysz rower i wyskoczysz z niego.
No dobra, to chociaż to nagraj, nie?
<laughs> No chociaż... Dobra, i teraz.
Darek mówi, wiedź na to.
I pełna! Nie no, to nie wiedziesz.
<laughs> O nie! Chyba.
Tak, to nie, bo się nie rozpędziłeś, mordo, musisz bardziej.
Ło.
O kurde, ale...
Czekaj, bo to jest źle, że tu jest ten. Przedni hamulec po lewej stronie. Przedni jest zawsze po prawej chyba.
No i teraz jest szansa, ale nie, no nie.
<clears throat> Dojechaliśmy tutaj na jakieś hałdy. Pierwszy raz je w życiu widzę, a mieszkam niedaleko, ale zmachałem się. Dostałem zadyszki. <laughs> Na elektrycznym rowerze dostać zadyszki to chyba trzeba mieć kondycję elektryka. Chodź, sprawdzimy, co tu się dzieje. Wow, jak tu fajnie. Jaka ta hałda jest tutaj. Mówiłem, że będzie ekstremalnie i chyba jest. Myślałem, że będzie mniej ekstremalnie, że pojeździmy sobie po mieście, a odkryliśmy fajne hałdy. I też jest nieźle. Zejdziemy tam? Ej, no tutaj to jeszcze nie byłem. Przepięknie zachowana jest ta hałda, naprawdę, moi drodzy. Co prawda był tu zakaz wstępu, ale jest tu pięknie. Ścieżka rozjechana, ale naokoło nie ma takiego, chciałem powiedzieć, nie ma takiego syfu, ale tutaj delikatnie jest syf. Ale jest naprawdę w porządku. Jest tak ładnie zielono, że ja to dopiero pierwszy raz odkryłem. Może dlatego, że zwykłym rowerem bym pod tą górę pewnie nie wjechał. Wow, mega pięknie. Sztos. Jeśli ktoś chciałby się tu wybrać, dajcie znać w komentarzach, bo jeśli nie wiecie, gdzie to jest, to chętnie Wam napiszę. Nie powiem tutaj wszystkim dookoła, żeby zaraz hałda nie była rozjeżdżona, tak jak to się dzieje teraz przez nas. Ale muszę powiedzieć, że ten tempomat z jednej strony jest fajny, a z drugiej strony jest niebezpieczny, bo teraz nakręciłem 26 na godzinę i chciałem puścić, bo mówię zwalniam, a on mi nie zwalnia, bo trzyma tą prędkość, więc no takie plusy i minusy tempomatu.
Wjeżdżamy stąd, wjeżdżamy stąd.
Tu? Dawaj, dawaj, fajnie. Mi się wydaje, że w rowerach zawsze jest na lewej, tylko w hulajnogach jest na odwrót i w motorach, bo w motorach masz na lewej sprzęgło.
Tak jak widzicie, jadę sobie teraz bez trzymanki, <laughs> bez użycia pedałów i bez kręcenia manetki, a ten rower jedzie, czyli udało mi się uruchomić ten tempomat. <laughs> Fajna zajawka, bo można się zagapić naprawdę, nie pedałując, nie kręcąc manetką, można się zagapić i nie zauważyć tego, że on trzyma cały czas tą prędkość. A prędkości trzymał 20 chyba, nie wiem, 5 czy 24 km na godzinę, więc można się zdziwić. Na końcu drogi się tym rowerem zatrzymałem, potestowałem sobie go na płaskim i nie tylko i muszę powiedzieć, że mam dobre zdanie o tym sprzęcie. Mamy silnik o mocy 750 W, pojemność akumulatora to jest 13 Ah i też kilka osób wcześniej kiedyś pytało w tym innym rowerze, czy jest jakieś zabezpieczenie, że ktoś Ci może wyjąć baterię. Oczywiście, że jest, tu mamy kluczyk i jak sobie rozpinamy, kluczyk zamknięty, to baterii po prostu nie wyjmiemy, bo tu nam się taki bolec wyjmuje i tej baterii po prostu nie jesteśmy w stanie wtedy przy zamkniętym wyciągnąć. A rower można złożyć, tutaj tak samo jest składalny, możemy sobie to <clears throat> odczepić, ciach, myk, pyk i na przykład schować go do większego bagażnika, jeśli taki posiadamy. To, co wcześniej mówiłem, regulowane amortyzatory, lampka przednia, lampka tylna tutaj, bagażniczek max 25 kg. Ponoć 50-60 km według specyfikacji można na tym rowerze zrobić na manetce. Dużo więcej kilometrów można zrobić, jak pedałujemy i mamy wtedy to doładowanie. Jeszcze to przetestuję, jeszcze 50 km na jednym ładowaniu nie zrobiłem. No i waga około 35 kg. Cały rower waży około 35 kg. W ogóle na samym początku nie wiedziałem, jak go odpalić, bo zawsze się albo przytrzymuje jeden klawisz, albo drugi. Tu patrzę, jeszcze jakieś dwa klawisze, a się okazało, że jest jeszcze klawisz od dołu. A i też nie odpalimy go, jeśli mamy kluczyk przekręcony. O, teraz jest zdecydowanie łatwiej. Czyli ten kluczyk to nie jest tylko zabezpieczenie baterii, ale również tego, że ktoś nam tego rowera nie odpali. Co prawda może wsiąść i <laughs> zacząć pedałować i odjeżdżać, no ale nie będzie to wtedy w pełni rower elektryczny. A i jeszcze zapomniałem powiedzieć o cenie. Cena to 999 euro, czyli w przeliczeniu na nasze około 4,5 tysiąca złotych. Czy warto? Myślę, że fajny sprzęt dla zajawki. Czy komuś się on spodoba, czy nie, no to każdy musi sobie go ocenić samodzielnie. Ja oczywiście go dostałem w ramach tych testów, które teraz Wam w odcinku pokazałem. Jestem z niego zadowolony i jadę dalej. A Wy zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, możecie zadać pytania, to śmiało na nie odpowiem, oczywiście dotyczące tego sprzętu. Chyba że macie jakieś inne pytania dotyczące czego innego, to też koniecznie możecie napisać, a ja na nie odpowiem. Bye, bye, jadę dalej, do zobaczyska.